Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę. A teraz już nie przedłużając, lecimy. No, dzisiejszy odcinek z tej serii, no to już naprawdę w tej serii bardzo szybko idziemy z tą serią. Bardzo tutaj dużo podczas tej serii udało nam się nagrać, nakręcić tych odcinków. Mam nadzieję, że widzowie wam się ta seria nadal podoba. Piszcie o tym w komentarzach. A więc już nie przedłużając, lecimy. Adam Małysz ma jasny cel na najbliższy sezon zimowy, ambitny. Za polskimi skoczkami niezbyt udana zima, ale inauguracja letniego Grand Prix pozwala mieć nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie już lepiej. Ambitne cele przed zawodnikami postawił prezes Polskiego Związku Narciarskiego Adam Małysz. Poprzedni sezon zimowy polscy skoczkowie z pewnością chcieliby puścić w zapomnienie. Najlepsze miejsce w klasyfikacji generalnej zajął Piotr Żyła, który był 14. W Pucharze Narodów Polacy zajęli dopiero 6. lokatę. Na co składają się występy indywidualne, ale też słaba postawa w konkursach drużynowych. A w poprzednim sezonie skoczkowie ani razu nie byli na podium w zmaganiach drużyn. Ambitne plany Małysza na przyszły sezon. Chcielibyśmy na ten tron wrócić. W ubiegły weekend odbyły się inauguracyjne zawody letniego Grand Prix. Polacy błysnęli formą i pokazali, że współpraca z nowym trenerem Thomasem Thurnbichlerem daje spodziewane efekty. Kwalifikacje wygrał Żyła, w pierwszym konkursie zwyciężył Dawid Kubacki, a w drugim najlepszy okazał się Kamil Stoch. To pozwala mieć nadzieję, że również zimą polscy skoczkowie wrócą do światowej czołówki. Na to liczy również prezes Polskiego Związku Narciarskiego Adam Małysz, który w rozmowie z Faktem powiedział o celach na najbliższą zimę.
Trzeba pociągnąć przede wszystkim młodych, żeby zaczęli regularnie punktować w Pucharze Świata. Tak jak robił to choćby Paweł Wąsek w ubiegłym sezonie, a zawodnikom starszym należy przywrócić świeżość i doprowadzić do tego, żeby znów cieszyli się skokami, powiedział legendarny skoczek. Czterokrotny triumfator Pucharu Świata stwierdził, że chciałby powrót polskich skoków na sam szczyt. Przez jakiś czas byliśmy wielką potęgą. Zdarzało się nam wygrywać Puchar Narodów, więc chcielibyśmy na ten tron wrócić, dodał Małysz. Polacy dwukrotnie byli najlepsi w klasyfikacji drużyn, a miało to miejsce w sezonie 2016-17 i 2018-19. Także tak to wyglądało. Ja też mam nadzieję, że Polska wygra. Może w przyszłym sezonie Puchar Narodów, że polski skoczek wygra Mistrzostwa Świata, że polski skoczek wygra kryształową kulę w lotach, kryształową kulę za Puchar Świata i inne, że zgarnie w medal w Mistrzostwach Świata, które się odbędą przecież w Planicy. Mam nadzieję, że nasi skoczkowie błysną w przyszłym sezonie formą. I że będziemy się znowu cieszyć z ich skoków i że będą wygrywać konkurs za konkursem, tak żeby cudownie było. A co, może taka dominacja jak podczas letniego Grand Prix. Ale nie wybiegajmy w przyszłość, bo to jest jeszcze, widzowie, dużo czasu. Ja wam dziękuję za ten odcineczek i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I siemanko, cześć, czołem i do następnego. Siemano i cześć!